Spotkaniem z Moniką Witkowską Stowarzyszenie Twórcze Horyzonty kończy spotkanie z podróżnikami we Wschowie, ale nie kończy na zawsze, tylko na jakiś czas. Zaczniecie w nowym roku od spotkania z podróżnikami, czy już od razu od Festiwalu Podróżników?
No właśnie, witam panie redaktorze. <laughs> Będziemy oczywiście teraz mocno skoncentrowali się na tym, żeby wystartować w nowym roku we Wschowie z kolejną czwartą edycją festiwalu Stodroga. Już zdaje się drugi czy trzeci rok kontynuujemy taką formułę, gdzie w styczniu pracujemy nad festiwalem, w lutym jest festiwal i od marca do grudnia comiesięczne spotkania.
Ten festiwal w 2015 roku będzie trwał chyba o jeden dzień dłużej niż do tej pory, czy coś mylę?
Tak, wpadliśmy na pomysł, aby poszerzyć go o czwartkowe spotkania i będą to spotkania, w których będą mogli pokazywać swoje mini prezentacje, mini, bo 15-20 minutowe. Ludzie, którzy przede wszystkim są wschowianami, mieszkają w naszych okolicach. No i niekoniecznie będą to jakieś spektakularne, wielkie podróże, ale dla takich domatorów jak ja, którzy gdzieś tam wybrali się rowerem, kajakiem, a chcieliby się tym podzielić. Jednocześnie w ten sposób pokazywać nam wszystkim, że nie zawsze trzeba od razu dookoła świata tym rowerem, można gdzieś w mniejszej skali.
Spotkania z podróżnikami odbywają się we Wschowie. Od jakiegoś czasu odbywają się również w Sławie i w Olsztynie. Czy w tych miejscach również w następnym roku planujecie pokazywać podróżników?
Właśnie, plan jest taki, żeby we Wsławie, i tu mamy sygnały z Urzędu Miasta i Gminy Sława, że bardzo chcieliby, abyśmy kontynuowali tą inicjatywę, więc mamy nadzieję wystartować znowu, wystartujemy znowu w konkursie, mamy nadzieję uzyskać dofinansowanie być może większe. Pochwalę się, zrobiliśmy tam 6 spotkań, udało nam się pod koniec zapełniać już małą salę kameralną. No i na pewno będziemy chcieli co najmniej 6 spotkań zrobić w Sławie. Natomiast w Wolsztynie, o ile pamiętam, zrobiliśmy jedno spotkanie na początku roku, a później mieliśmy pauzę, ponieważ właśnie teraz, jakoś 2-3 tygodnie temu, zakończono remont sali widowiskowej w tamtejszym Domu Kultury. No stąd wynika pauza, ale no cóż, jesteśmy po słowie z panem dyrektorem Świerszczem, zobaczymy, co z tego wyniknie. Są obopólne nadzieje. Obaj mamy ochotę współpracować.
Okej, dziękuję.
Dziękuję również.